Cześć wszystkim, nazywam się Michał Nizel i znajdujecie się u nas w sklepie w Szczecinie. Dzisiejszy odcinek poświęcamy przynętom boleniowym. Jest to jedna z moich ulubionych gatunków ryb. Myślę, że z tego względu, że jesteśmy ze Szczecina i Odrę mamy tak na dobrą sprawę pod nosem. W każdej chwili wolnej możemy wyskoczyć. Tym bardziej, że u nas na wodach morskich boleń nie ma okresu ochronnego, ale dajemy im odpocząć i tak na dobrą sprawę zabieramy się za nie od maja, a maj już za rogiem. Także jeszcze chwilka, jeszcze momencik i już dajemy im ostro, ostro popalić. Dzisiejszy odcinek poświęcamy, tak jak wspomniałem, przynętom boleniowym, które Wam wszystkie za chwileczkę pokażę. Mamy kilku rękodzielników, znanych rękodzielników, szanowanych rękodzielników już w Polsce. Tak jak wspomniałem we wcześniejszym filmie, swój czas w tych filmach będziemy poświęcać przede wszystkim polskiemu rękodziełu, ponieważ filmiki seryjne znajdziecie w sieci, a myślę, że mało czasu jest poświęcane właśnie naszemu polskiemu rękodziełu, które myślę troszeczkę jest jeszcze niedoceniane przez wędkarze, no ale ma też również swoich zwolenników, w tym my właśnie tutaj wszyscy zebrani. Okej, to może co? Przedstawmy przynęty. Na pierwszy ogień idą przynęty Bartka Usakowskiego. Jest to rękodzielnik, który specjalizuje się w woblerach <clears throat> przede wszystkim boleniowych, sandaczowych, ale również i pstrągowych. Pokażmy w takim układzie pierwszą przynętę. Jest to cykada. O, udało mi się złapać fajną ostrość. Jest to cykada, ciężka cykada, fajnie latająca, nie plącząca się, co jest bardzo ważne, żeby te rzuty nie marnować, nie płoszyć tej ryby. Przynęta, która nie koziołkuje, ale pokonuje ogromne odległości ze względu na swoją wagę. Bardzo, bardzo polecam tą przynętę. Następnie jest topwater. Sterowa przynęta, która fajnie odjeżdża na boki, również o fajnej wadze. Troszeczkę mniejsza przynęta. No, zerknijcie, ona ma bodajże 7 cm. Nie jestem pewny, ale szczegółowe opisy znajdziecie w poniższym linku, który będzie znajdował się oczywiście pod tym filmem. Ok, kolejnym rękodzielnikiem jest Kornel Słaby. Jego cała plejada woblerów. Zacznę od jednej z moich ulubionych przynęt, czyli od popera. Zerknijcie na wykonanie. Świetnie wykonane, świetna praca. No, praca jak praca, tak na dobrą sprawę to my musimy nadać tej przynęcie pracę, chlapiąc tą przynętą na powierzchni. Uwielbiam tą przynętę z jednej bardzo ważnej przyczyny, mianowicie widowiskowość brań. Widowiskowość brań przy poperach jest niesamowita. Generalnie przy woblerach powierzchniowych brania są przepiękne. Te łupnięcia z powierzchni wody, jak zbiera ta ryba, potężna ryba, to jest coś pięknego, coś nie do opisania. Ok. <clears throat> Kolejną przynętą jest Nygus. Nygus, tak, Nygus. W kolorze wrzosowym. Nie bójcie się odważnych kolorów. Gwarantuję Wam, że niejednokrotnie jaskrawe kolory otwierały wodę. Bardzo fajnie w swoim filmiku, czy też w swoim artykule opisywał te przynęty właśnie Piotr Matusiak, który bardzo ładnie połowił ogromne krawężniki, ogromne krawężniki. Kolejną przynętą są cykady, tym razem w kolorze seledynu. Przepiękna przynęta. Występują w wielu wariantach kolorystycznych również, ale to zapraszam do linku poniżej, gdzie znajdziecie wszystkie kolory, szczegółowe opisy, jak prowadzić tą przynętę, jakie kotwice zastosować, jakich rozmiarów kotwic zastosować do tych wszystkich przynęt. Kolejny sterowiec. Fajnie wyczuwalny na kiju, z fajnymi odjazdami. Super, super przynęta. Sieczka boleniowa. Nieduża przynęta, ale naprawdę skuteczna. Po szczegółowy opis również zapraszam na naszą stronę. Wariat. Jak sama nazwa wskazuje, miesza troszeczkę w wodzie. Totalna wariacja. Również zapraszam do zakupów, szczególnie tych jaskrawych kolorów, bo podejrzewam, że pozostałe kolory, inne kolory posiadacie w swoich pudełkach, natomiast myślę, że po jaskrawych sięgacie troszeczkę rzadziej, ale gorąco namawiam. Proszę, kolejny mniejszy kaliber, ale równie skuteczny. Nie wiem, czy udało mi się złapać jakość. Jeśli nie, to szczegółowe zdjęcia znajdziecie niżej.
Ok, to wszystko jeśli chodzi o Kornela. Kolejnym naszym rękodzielnikiem, który zagościł na naszych półkach, jest Tomasz Janik. Cała plejada, absolutnie cała plejada skutecznych woblerów, między innymi śledź ciężki, którym możemy operować w głębszych partiach wody, doskonale latająca przynęta, sierpik, o proszę, sterowa przynęta, która również z fajnymi odjazdami super prowokuje bolenie. Leniuch, mimo swojego kalibru jest to przynęta powierzchniowa. Prowadzimy ją w ten sposób, że szczytóweczkę unosimy wysoko, ona wówczas zamiata dupką i od czasu do czasu, gdy tą szczytówką szarpniemy delikatnie, ten wobler wykłada się na boki, udając ranną rybkę, a jak wiadomo, jak udaje coś ranną rybkę, to kusi wówczas drapieżniki. Grom występuje również w kilku wariantach kolorystycznych. Wszystkie przynęty, które tutaj pokazują, występują w kilku wariantach kolorystycznych, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Grom waży około 18 gram, prawdziwy pocisk. Leci daleko w najdalsze partie wody, także warto również mieć w swoim pudełku. Szpila, wobler sterowy, z pięknymi odjazdami. Teraz Ubot. Ubot jest jedną z moich ulubionych przynęt z tego względu, że naprawdę pokonuje ogromne odległości. Wobler sterowy, który bardzo fajnie zamiata na boki, również w kilku wariantach kolorystycznych. Jest to wersja tonąca, ale ja staram się ją prowadzić przy powierzchni wody. Wtedy według mnie jest tak najbardziej skuteczna. Spitfire to jest maluszek, mały, ale wariat, jak to mówią. <laughs> Świetna przynęta również, mega dająca bardzo, bardzo fajne, grube bolenie. Kolejnym rękodzielnikiem, który już na stałe zagościł na naszych półkach, to jest HMG Lures i jego Rap Sniper w 70, czyli 7 cm o wadze 11 gram. Jest to przynęta tonąca, która również występuje w kilku wariantach kolorystycznych, a dokładnie póki co w 6. No teraz przedstawię kolejnego rękodzielnika, absolutną klasykę, który każdy pewnie już zna i którą również ja polecam. To jest Hermes od Gloga. To jest przynęta ze sterem, ale również występuje W wersji bez steru. O, proszę, zerknijcie. Mnóstwo kolorów, mnóstwo kolorów, 15. Jakoś tak, zerknijcie na naszą stronę, dowiecie się więcej. O, to jest jeden z moich faworytów, mimo że tak się <laughs> nie nazywa ta przynęta, bo ta przynęta się nazywa Vibro, to bardzo ją lubię, bardzo, z tego względu, że pokonuje ogromne odległości, bardzo fajną pracę drobniutką, wyczuwalną na kiju posiada, o wadze 21 gram, lata bardzo, bardzo daleko. Są to przynęty od Wanatowicza firmy Wobart. Bardzo lubię te przynęty. W końcówce sezonu bardzo fajne ryby mi dało. Jest to przynęta o wadze 21 gram. Występuje w 6 wariantach kolorystycznych. Być może wprowadzimy również inne kolory. I tak jak wspomniałem wcześniej, nie bójcie się odważnych kolorów. W tym przypadku to jest wrzos. Wrzos na koniec sezonu dał mi bardzo fajne ryby, bardzo fajne efekty. Przynęta, która również nie koziołkuje w locie, leci lotem jednostajnym, nie plącze się absolutnie. Także to jest ważne, bo żeby nie płoszyć tej ryby, bo wiem, że są takie przynęty, które podczas lotu gdzieś tam kotwiczka zahaczy o plecionkę, czy tam o fluorokarbon, jeśli ktoś używa fluorokarbonu. I rzut jest marnowany, trzeba go powtarzać, wiadomo, im więcej rzutów takich pustych, tym prawdopodobieństwo wypłoszenia drapieżnika jest większe, tak? Ok, przejdźmy teraz do kolejnego rękodzielnika. Są to Huntery Andrzeja Lipińskiego. Przynęty chyba, których przedstawiać również nie trzeba. Mega skuteczne przynęty. Tu na pierwszy ogień idzie Ghost. Przynęta ze sterem, z fajnymi odjazdami, bardzo również daleko latająca, o wadze 16 gram. Tu jest Furia, cykadowa praca. Następnie Phantom. O, tak ona wygląda. Taki hologram, super przynęta również. Fanatic, jedna z moich ulubionych przynęt, który dał mi do tej pory moją życióweczkę bolenia 84 cm. Mały, ale wariat również. Siódemka, czyli 7 cm. Następnie Fanatic dziewiątka, czyli 9 cm, 21 gram. Również jedna z moich ulubionych przynęt. Z tego względu, że wykorzystuję tą przynętę później do połowu sandacza w toni na jesień. Super przynęta również.
Faworyt. Stosunkowo młoda przynęta, a zwłaszcza ten kolor, który za chwileczkę Wam pokażę. O, taki zielonkawy kolor. Tak jak wspomniałem wcześniej, widać, że producenci zauważyli, że bolenie również reagują na wyraziste kolory i wprowadzają coraz częściej do swojej oferty właśnie tego typu kolory. Taki Fire Tiger również występuje u tego producenta. Także widać, że w tym kierunku również rękodzielnicy zmierzają, przepraszam. Oczywiście ja tutaj Wam przedstawiłem tylko woblery, same woblery, natomiast doskonale się sprawdzają również inne przynęty, jak na przykład wirujące ogonki, czy cykady, chociażby od Spinmada, zwłaszcza te większe kingi, rewelacyjne, kawał metalu, ale robi zamieszanie w wodzie. Ja osobiście swego czasu, jeszcze zanim tutaj zbudowaliśmy ten nasz sklep, tą naszą ofertę, jeszcze wówczas nie wiedziałem nawet, że będę prowadził kiedykolwiek sklep. Bardzo często stosowałem przynęty od RH. One później troszeczkę były trudniej dostępne, teraz troszeczkę się znowu pojawiły. Natomiast wówczas, jeśli ja nie miałem do nich dostępu, to radziłem sobie w następujący sposób, że brałem Kajtecha, bo to jest dość podobna, powiedzmy, konstrukcyjnie przynęta do RH, powiedzmy. Obcinałem wówczas ogonek, same kopytko i nacinałem w poprzek ogonek. Wówczas ta przynęta na lekkiej główce bardzo, bardzo drobno, drobno pracowała w bardzo podobny sposób jak właśnie gumy RH. Także można również od czasu do czasu zastosować ten patencik. Często, i byłem osobiście świadkiem, choć nigdy jeszcze w sumie sam nie spróbowałem, nigdy nie wiedzieć dlaczego, bolenie na koguty. Bardzo, bardzo skuteczne również przynęta. Warto mieć na uwadze, gdy nic się nie dzieje, aby sprowokować tą przynętą właśnie bolenie, które zamieszkują gdzieś tam dolne partie wód. Okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o póki co na tyle, bo niedługo na naszej ściance zawisną kolejnych dwóch rękodzielników. A kto to będzie, to niespodzianka. Już myślę od przyszłego tygodnia ta oferta się poszerzy, bo już takie sygnały dostaliśmy od rękodzielników, że już są woblery na ukończeniu.
Także na ten moment to jest wszystko. Zapraszam Was od razu do kolejnego odcinka, gdzie będą pokazywane wędki boleniowe z przeznaczeniem na bolenia oczywiście, bo te wędki można zastosować i na belonie, i na troci morskiej często, ale nastawimy się na to, żeby Wam pokazać wędki boleniowe, na bolenia. Generalnie będziemy robić filmiki takie, że najpierw będą pokazywane przynęty, a następnie wędki do tych przynęt, czy też na dany gatunek ryb. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście tutaj ze mną. Zapraszam do lajkowania, do zostawienia komentarza. Jeśli jakiś przynęt u nas w ofercie jeszcze brakuje, to napiszcie w poniższym komentarzu. A jeśli któreś używacie już w tym momencie i dają Wam te przynęty ryby, również zostawcie jakiś ślad. Być może jakąś fotkę, być może jakiś fajny komentarz. Będzie nam bardzo miło. Pamiętajcie, dzwoneczek, like. Dzięki serdeczne, że byliście tutaj ze mną. Trzymajcie się. Pozdrawiam, Michał Nizel.